Rafaluso Moderuso.
Obecnie znajdujemy się na rynku głównym w Pradze. Widzicie za mną budynek starego ratusza. Budynek nowego ratusza także wam już pokazałem i mianowicie tam znajduje się winda zwana Paternoster. Jednak w dniu, kiedy nagrywam, winda niestety jest nieczynna, jest zepsuta. Ale z kolei w, za, o każdej godzinie, o każdej pełnej godzinie między dziewiątą a dwudziestą pierwszą, właśnie od tej strony, w której nagrywamy stare, starego ratusza, można zauważyć piejący kogut i poruszające się figurki, które znajdują się właśnie u góry i są osłonięte specjalną siatką. Na samym rynku znajduje się także katedra. Katedra, która znajduje się, patrząc właśnie na ten zegar, po stronie prawej. No i za chwilę będziecie mogli zobaczyć lepsze, dokładniejsze przebitki właśnie z zewnątrz tej katedry. Co ważne, katedra ta stanowi najprawdopodobniej inspirację do napisania właśnie procesu Franza Kafki, gdzie też Franz Kafka część akcji, część fabuły, w, w czasie części fabuły przebywał właśnie w tej katedrze. Jak widać, jest bardzo za-, zawsze tutaj zatłoczone, dlatego warto jednak zwiedzać Pragę niekoniecznie w okresach typowo świątecznych, jak majówka, Boże Ciało, czy także wakacje, z racji tego, że dla Polaków jest to niezbyt daleko i również niezbyt drogo, co pozwala na spędzanie tutaj bardzo miłego i spokojnego city breaka. A więc teraz oglądajcie. Obecnie znajdujemy się na placu Wacława w Pradze. Jest to jeden z głównych placów w stolicy Czech. Możecie na niego dojechać, bo do niego dojechać za pomocą linii metra A lub B do stacji Mustek lub też A lub C do stacji Muzeum. Oprócz tego można także wykorzystać tramwaj.
Pozwoli to wam na, na zwiedzanie, na oglądanie tych uliczek Pragi, gdzie często turyści nie zaglądają, a są równie ładne. Plac ten ma długą historię, między innymi na tym placu miała miejsce, miały miejsce protesty w czasie aksamitnej rewolucji, to jest koniec tak naprawdę, przełom lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku. Jeszcze do niedawna można było tutaj także wypić kawę w tramwaju, ponieważ stała, stał specjalny tramwaj kawiarenka przerobiony z dawnego tramwaju, które jeździły na terenie właśnie Pra- Pragi, a obecnie już tej kawiarenki nie ma ze względu na remont tego placu. Pojawią się na nim ponownie po wielu latach tramwaje. Na samym końcu, perspektywicznie patrząc, widzimy muzeum. Muzeum Narodowe właśnie Czech. Jeżeli ktoś lubi sztukę, jeżeli ktoś lubi historię, no to warto odwiedzić ten, ten zabytek, tę atrakcję turystyczną. Warto tu jednak się przejść i pooglądać, gdyż plac jest ten monumentalny, bardzo ładny, również wzdłuż placu znajdują się bardzo ładne budynki. Oprócz tego możecie poczuć właśnie tutaj atmosferę Pragi, atmosferę przełomu lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych, kiedy upadał komunizm właśnie na terenie bloku wschodniego. Zapraszam do oglądania.
Po wyjściu z metra na stacji Narodni Trzyda można wejść do domu towarowego. Dom ten towarowy charakteryzuje się tym, że jest bardzo ładny, ma kilka pięter. Na, jego, na jednej z jego ścian możecie zauważyć wielkiego latającego motyla. Co więcej, w tym domu towarowym znajduje się bardzo dobra włoska restauracyjka, obsługiwana akurat w tym wypadku przez Wietnamczyków. Jednak dania tutaj są przyrządzane na miejscu i są bardzo dobre. No jest typowy włoski klimat. Dodatkowo Aperol nie kosztuje tutaj fortuny. Znajdujemy się teraz w restauracji Wytopna. Znajduje się ona na Wacławskim Namesti, zaraz obok stacji metra Muzeum. Jest to restauracja bardzo ciekawa, gdyż wszystko, co tu jeści, tak jak teraz nawet widzicie, dowożą tutaj pociągi. Tak, pociągi dowożą zarówno i jedzenie jako różnego rodzaju potrawy, jak i również napoje, piwo, kofole i tak dalej. Wszystko jest sterowane tylko i wyłącznie za pomocą pociągów, plus cały, tak jakby to powiedzieć, system, stero, system sterowania jest widoczny na tablicy, którą znajduje się aktualnie za mną. No właśnie, macie rzut, rzut kamery na taką tablicę. Można zamówić jedzenie, jednak trzeba liczyć się z tym, że są tutaj ogromne tłumy, a co za tym idzie, trzeba rezerwować. Mimo tego można również tutaj przyjść po prostu z ulicy, no i nagrać, czy też poglądać pociągi. Bardzo Dobra restauracja, zwłaszcza dla fanów modelarstwa, czy też fanów kolei. A więc możecie sobie bez problemu tutaj pooglądać, co ważne, za darmo, więc nie ma żadnych opłat za wstęp. Zwiedzanie tejże restauracji można połączyć z zwiedzaniem i chodzeniem po uliczkach Pragi, między innymi po Wacławskim Namesti. A więc oglądajcie.
Przechadzając się po y, placu Wacława, warto także zajrzeć do jednej z lokalu, między innymi tego, który jest za moimi plecami, znajduje się właśnie niedaleko e, restauracji Wytopna, czy też stacji, wejścia na stację metra Mustek. Można tutaj spróbować oryginalnych, czy no nieoryginalnych, ale jednak kołaczy, no czyli węgierskiego tworu, znanego z przysłowia bez pracy nie ma kołaczy. W języku czeskim jest to inaczej cztelnik, który jest akurat bardzo dobry, można go spróbować zarówno z czekoladą, jak i z bitą śmietaną, z truskawkami, czy nawet obecnie znaną i popularną dubajską czekoladą. A więc, jeżeli chcecie dość tanio to spróbować, pierwszy raz w życiu, no to na pewno warto tutaj zajrzeć i małe co nieco kupić. Wychodząc z stacji metra Náměstí Republiki, można udać się na rynek przez bramę, którą widzicie właśnie za mną, zwaną inaczej Praszną Bramą. Widać na niej między innymi bardzo ładne złocenia. Sama brama była elementem między innymi dawnych murów obronnych miasta. Warto nią, pod nią przejść i pójść dalej na rynek, zagłębiając się w niekiedy nieznanych i rzadko uczęszczanych praskich uliczek. Znajdujemy się właśnie na terenie wieży telewizyjnej Žižkov. Znajduje się ona zaraz obok stacji metra Jiřího z Podebrad, czy Jerzego z Podebrad. Wieża sama w sobie ma punkt wysokościowy na wysokości dziewięćdziesięciu sześciu metrów. Sama ona ma w sumie ponad dwieście metrów, a więc punkt wysokości to jest... Punkt wysokościowy jest zaledwie w połowie, można by było, poniżej połowy swojej wysokości. Z, z niej roz, rozpowszechniają się bardzo ładne widoki Pragi i możemy zauważyć, jak wygląda praktycznie Praga, czyli całe miasto w dolinie, otoczone budowanymi za czasów P R L u budynkami Budynkami za czasów P R L u na siedmiu, ośmiu wzgórzach, niczym Rzym. I widać w oddali właśnie takie dzielnice jak Haje, Letňany, czy także na przykład Zlicin. To są wszystkie dzielnice budowane wokół Pragi, do których dojeżdża metro i to są to końcowe stacje metra. No i właśnie z tego co widać, a zobaczycie też na zdjęciach, są bardzo ładne widoki. Polecam wam tutaj się przejechać. Winda jest i to jest jedyny sposób dostać się na górę, a więc nie ma problemu. Oglądajcie widoki. Przechadzając się po y, placu Wacława, warto także zajrzeć do jednej z lokalu, między innymi tego, który jest za moimi plecami, znajduje się właśnie niedaleko e, restauracji Wytopna, czy też stacji, wejścia na stację metra Mustek. Można tutaj spróbować oryginalnych, czy no nieoryginalnych, ale jednak kołaczy, no czyli węgierskiego tworu, znanego z przysłowia bez pracy nie ma kołaczy. W języku czeskim jest to inaczej cztelnik, który jest akurat bardzo dobry, można go spróbować zarówno z czekoladą, jak i z bitą śmietaną, z truskawkami, czy nawet obecnie znaną i popularną dubajską czekoladą. A więc, jeżeli chcecie dość tanio to spróbować, pierwszy raz w życiu, no to na pewno warto tutaj zajrzeć i małe co nieco kupić.